Krew to towar cenniejszy niż złoto, ale niestety deficytowe, a zapotrzebowanie jest ogromne i rośnie każdego dnia. Dlatego też uczniowie Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Rybniku systematycznie angażują się w akcję krwiodawstwa. Z jakim skutkiem? Zobaczcie Państwo sami.
Taka kolejka to widok niecodzienny. Rzadko zdarza się, że stoimy w oczekiwaniu po to, żeby oddać coś za darmo, a nie dostać czy kupić. A jednak czasami tak się dzieje i przykład mieliśmy w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Rybniku, gdzie uczniowie tłumnie zgromadzili się w szkolnej auli, żeby oddać krew.
Decyduję się na to, ponieważ tutaj niektórzy też i może ta krew pomóc innym, a może nawet kiedyś mi pomóc w przyszłości.
Szkoła organizuje takie akcje od dwa tysiące czwartego roku, dlatego część uczniów to już honorowi dawcy.
Często oddajesz krew?
Trzeci raz.
Dlaczego się decydujesz?
Ponieważ sama kiedyś mogę potrzebować tej krwi.
Jak tutaj jest, odkąd tutaj już robią tę akcję, to ja już oddaję, także staram się jak mogę.
Ci młodzi ludzie z pewnością chcą pomagać, dlatego tak licznie przyszli oddać krew. Efekt jest naprawdę oszałamiający, zważywszy na to, że ostatnio organizowana akcja w Urzędzie Miasta w Rybniku spotkała się z dużo mniejszym odzewem.
Analizując, to mogę spokojnie powiedzieć, że uczniowie, którzy ukończyli osiemnaście lat i mogą tą krew oddawać, to w tej akcji uczestniczy minimum jedna trzecia uczniów, jeżeli nawet nie więcej.
Z każdą organizowaną zbiórką krew oddaje około stu uczniów, co daje czterdzieści litrów krwi. A taka ilość z pewnością uratuje życie dużej liczbie potrzebujących. Na uwagę zasługuje fakt, że akcja to także okazja, żeby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Dodatkowo jeszcze towarzyszy nam tutaj jedna akcja, akcji krwiodawstwa, to znaczy zbiórka czekolad na rzecz P C K z myślą o dzieciach z najbardziej ubogich rodzin.
Jak mówi koordynator akcji Elżbieta Wilczek, uczniowie po skończeniu szkoły wychodzą z niej wzbogaceni nie tylko o cenną wiedzę, ale także o chęć pomocy.
Nasi uczniowie, którzy kontynuują naukę, chociażby w naszym kampusie tutaj blisko, to są dalej dawcami krwi.
Krew oddana w czasie akcji trafi do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu, a stamtąd do potrzebujących w szpitalach naszego regionu.